Dzień dobry, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku tutaj na kanale Hey Whisky. Dzisiaj dokonamy pewnej podróży do kraju wschodzącego słońca, kwitnącej wiśni i no z pewnością jest jeszcze wiele więcej określeń na Japonię. My dzisiaj natomiast skupimy się na kulturze whisky właśnie w Japonii. A bohaterem naszego dzisiejszego odcinku będzie Toki Suntory Whisky. Samo słowo toki po japońsku oznacza czas. Producent chce nam przez to powiedzieć, że powinniśmy poświęcić chociaż trochę czasu na doznania, jakie funduje nam ten japoński reprezentant. Suntory Toki jest to whisky typu blend, u której podstawy jest whisky słodowa Hakushu oraz whisky zbożowa Chita. Same początki Suntory sięgają aż roku 1899. Wtedy to japoński mistrz destylacji alkoholowej Shinjiro Torii założył destylarnię Torii Shoten oraz zaczął trudnić się produkcją nie whisky, a wina. Dopiero w 1924 roku firma również zaczęła trudnić się produkcją whisky oraz wybudowała destylarnię Yamazaki. Kolejnym kamieniem milowym był rok 1937. W roku tym whisky Suntory Kakubin miało swoją premierę. Po sukcesie tego whisky właściciele firmy zdecydowali się na budowę destylarni Hakusha oraz mocniejszego wejścia na rynek szkockich trunków. Właściciele byli tak mocno przekonani o swojej strategii, że zakupili nawet szkockiego producenta whisky, czyli firmę Morrison Bowmore Distillers. W 2014 roku o firmie zrobiło się ponownie głośno za sprawą zakupu przez nich amerykańskiej firmy Beam Inc. W związku z czym firma nie tylko była zaangażowana w produkcję szkockiej whisky, ale również amerykańskiej. Dzisiaj Suntory jest rozpoznawalnym oraz szanowanym producentem whisky.
której produkty są powszechnie uznawane przez krytyków oraz oczywiście uwielbiane przez fanów marki. Dzisiejszym bohaterem natomiast jest Suntory Toki. Do nabycia w prostokątnej butelce, która moim zdaniem cechuje się minimalizmem wykonania. Na szkle nie ma żadnych wytopionych napisów, nie ma żadnych elementów ozdobnych na butelce. Etykietka, która jest naklejona na froncie, nachodzi na prawy bok, patrząc oczywiście od frontu. Znajdują się na niej informacje takie jak chociażby nazwa, czyli Toki, producent, czyli Suntory. Tutaj ładnie widać, oczywiście informacja, że jest to whisky i wskazanie, że jest to whisky typu blend. Również rok powstania, czyli w tym przypadku 1923. Sam kolor whisky w butelce wydaje się bardzo blady, praktycznie przezroczysty. Tyle słowem wstępu. Wydaje mi się, że teraz możemy przejść do kolejnego kroku, a ten krok zawsze dla fana whisky jest chyba najbardziej przyjemny, czyli sprawdzić, czy producent, komponując tego blenda, wykonał dobrą robotę. W tym celu oczywiście otworzymy sobie. Jak widać, whisky została <laughs> przeze mnie zakupiona, natomiast jeszcze nie otwarta. Mam nadzieję, że pójdzie to w miarę sprawnie. Nalejemy sobie teraz trochę tego trunku do kieliszka. Jak widzimy, nie ma tutaj korka, który jest znakiem poniekąd rozpoznawalnym przede wszystkim szkockich trunków. Tutaj mamy w zasadzie zwykłą plastikową nakrętkę. Na nakrętce widnieje jedynie napis Toki Suntory. Mając ją już w kieliszku nalaną, jest ona jeszcze bardziej przezroczysta.
Blada. Przypomina mi ona poniekąd taki trochę zmieszany z wodą sok jabłkowy. Natomiast mam oczywiście nadzieję, że tak smakować nie będzie. Przejdźmy teraz do walorów tego whisky. Czyli jak zawsze zaczynamy od zapachu. No i muszę powiedzieć, że jabłuszko czuję. Czuję również odrobinę bazylii. Również czuję trochę słodyczy miodu oraz odrobinę brzoskwini. Przejdźmy do zasmakowania. Smak jest grejpfrutowy. Czuję również odrobinę zielonych jabłek. Poniekąd przewija się również smak mięty. Wyczuwam również trochę tymianku oraz pewne nuty brzoskwini. Finisz jest długotrwały, słodki, a zarazem pikantny. Czuję odrobinę wanilii, trochę dębu, trochę białego pieprzu oraz minimalną ilość jakby imbiru. Generalnie wydaje mi się, oczywiście jest to mój subiektywny odbiór, że whisky ta jest bardzo dobrze skomponowana. Butelkę tego trunku można obecnie nabyć w cenie od 170 do 200 zł. Mój egzemplarz kosztował akurat 190 zł. Czy whisky to jest warte swojej ceny? Moim zdaniem nie do końca. W cenie tej znaczącą pozycją z pewnością są koszty logistyki oraz transportu, jako że jest ona importowana prosto z Japonii. Gdyby produkt ten był wytwarzany chociażby w Europie, obstawiam, że cena końcowa byłaby znacznie tańsza, ze względu właśnie na mniejszy udział kosztów właśnie logistyki i transportu. Pomijając oczywiście aspekty cenowe, osobiście mogę polecić ten produkt zarówno dla amatorów, jak również dla bardziej doświadczonych fanów whisky, w szczególności tych miłujących się w japońskich trunkach. Szanowni Państwo, na koniec, jak zawsze, pozostaje mi serdecznie podziękować za uwagę, zachęcić do polajkowania, oczywiście subskrypcji mojego kanału oraz do komentarzy pod tym odcinkiem oraz pod poprzednimi odcinkami. Na koniec życzę smacznego whisky i do zobaczenia w kolejnych odcinkach tutaj na kanale Hey Whisky.